Witam w kolejnym vlogu. Dzisiaj zrobimy trening szosowy. Czekam na Łukasza. Pojedziemy po Tedzika i zrobimy taką mocną tempóweczkę 30-40 minut. A Łukasz zrobi wprowadzenie do wyścigu, które się odbędzie jutro.
No jest. Ubrałem się za ciepło.
Gdzie jutro startujesz? Powiedz nam.
W Złotej Ryi.
W Złotej Ryi. Dobra. No to ruszamy. W tle widzicie piękną fabrykę. Fabryka tak zwana Kronozdrój. Produkuje nam piękne, zdrowe powietrze o zapachu drzewa. Nie trzeba jechać do lasu, żeby poczuć. No, początek trasy będziemy mieli pod wiatr. Rozgrzewka 30-40 minut, a następnie tempóweczka 30 minut. W trzeciej strefie, ale nie szybciej niż 30 na godzinę, bo my mamy ogólnie założony kaganiec. Nie jeździmy szybciej niż 30. No, pan Łukasz potwierdza. On ma tam urządzenie nadawcze z tyłu. Jak się zgubimy, będziemy wołać.
Wozem techniczny jedzie za nami, ale w oddaleniu
Tak. Wóz techniczny. Tak. Bo dzisiaj dystans również będzie niemały. Bo tak z 50 nam wyjdzie, to już nie jest mało. To już jest naprawdę mocno. I to nie są przelewki takie treningi tutaj z tym panem. Bo on jest...
słaby.
No, on jest bardzo słaby, a my jeszcze słabsi. Bo tak w ogóle to sponsoruje nas Pfron. Nie wiem, czy wiecie, co to jest Pfron. Ale Pfron jest jeden z lepszych sponsorów tutaj. Także będzie ciężko, ale miło. O, tam patrzcie, jeszcze ładnie widać. Jedziemy po pana Tedzika, zaraz nam wyjedzie
Chodź.
na przedzie, także jak się z nim spotkamy, będzie kolejne wejście. Nara. No właśnie Tedzik już dojechał, nie wiadomo skąd wyskoczył. Jest dzisiaj moim bliźniakiem, drugim. Wyskoczył jak czarny koń z lasu. W ogóle on jest dzisiaj czarnym koniem tego treningu dzisiejszego. To jaki plan?
Ja.
Proszę powiedz.
Tempówka.
30-40 minut, tak? Mniej więcej.
Tak, średnio 40.
Nie, 30, bo ja powiedziałem, że mamy kaganiec na 30, że szybciej nie jeździmy. No dobra, to się wytnie.
Nie, 30, 30.
No, w trzeciej strefie. Na razie mamy pod wiatr.
5 km dopiero.
Łukasz kolejny rozjazd.
Tak, Łukasz robi wprowadzenie do jutra, bo on jutro startuje.
A to
No, on startuje na bike maratonie. My się będziemy trzepać w Zielonym Lesie w niedzielę. Także kolejne wejście na 15 kilometrze, za 10 km. No, mała przerwa techniczna, bo Łukasz musi za potrzebą. Jesteśmy tu nad rzeką Lubszą. Nie wszyscy wiedzą, skąd ma swoje źródła. Proszę o komentarze pod filmem, gdzie rzeka Lubsza ma swoje źródło. Także zaraz zaczynamy ostrą jazdę. Łukasz już jest gotowy.
robiony.
Spuścił balast i możemy jechać dalej. O, jeszcze pan Tedzik odda.
Puściłem balaskę.
Spuścił balast. Ja już wcześniej to zrobiłem, no. Jesteśmy poza strefą zamieszkania, także można. Nie dostaniemy tego upomnienia od sędziego, bo on tam z tyłu jedzie. On jedzie na koniec wyścigu tam z tym wozem technicznym. I będziemy sobie jechać tam do przodu. Także mamy 9 km. Będzie ostro. No, Tedzik się skarży, że po ostatnim treningu leśnym bolą go nogi. Mnie również. Także dzisiejsza tempówka może się okazać ciężka w zrealizowaniu. Ale zobaczcie, jaki on ma piękny rower. Ten asfalt i ten rower to jest jedność. Tu nie ma zmiłuj się, tu cały czas jest nierówno. Podskakujemy. Zaraz będą bruki. I sobie jedziemy elegancko. Ile jeszcze do początku?
10 minut.
10 minut jeszcze rozgrzeweczki i będzie ogień. Ale wtedy już chyba nie dam rady wyciągnąć kamery. Będzie zbyt ciężko. O, ten pan jedzie i się przygląda. On tego sezonu jest naszym trenerem. Dostaje ekwiwalent w postaci uścisku prezesa.
Taci ryżu.
I ryż, tak. Ryż to jest jego podstawowy posiłek. Ryż, parówki i blok lubuski. On to preferuje. I zapija kolą. A kola teraz nie jest dla bogatych, bo to jest dla biednych, to jest dla bogatych ludzi. I zupa z chlebem. Pszennym. Dobra. Dość tego pierdzielenia. Żeby nie powiedzieć inaczej. Zabierzemy się do roboty. Patrzcie, jak szybko jedziemy. Prawie 30. No cały czas na blokadzie jedziemy. Kaganiec nie jest zdjęty.
Właśnie zaczęliśmy tempówkę. Tedzik na prowadzeniu. Ciśnie ostro. Proszę. Tu macie pomiary. I lecimy, nie? Łukasz z tyłu. Na ogonie pilnuje. Wydaje nam polecenia. Wirtualnie śledzi nasze parametry na najnowszym oprogramowaniu Training Peaks. I lecimy. Jak nie strzelę z korby, to będzie za 15 minut kolejne wejście. Tedzik obala mity. Proszę. Mówi stanowcze, stanowcze nie dwublatowym korbom. Tak nie jeździmy szybciej niż 30 przecież. Piękny zestaw. Co to ma z tyłu za przerzutkę?
Ultegra RX
Ultegra RX. Blacik
Shadow.
42T od Banlessa. I jedziemy. 12 minuta tempóweczki. Troszeczkę zadyszka, ale jedziemy ostro. Łukasz jeszcze się trzyma, kontroluje nas cały czas. Będziemy jeszcze atakować.
Nie, godzina 22.
Łukasz mówi, że nie daje rady i będzie tu zaraz skręcał.
Nie mogę. Ja już nie mogę.
Przekroczyliśmy magiczną barierę 30 na godzinę, on pojedzie autostradą.
O, jak
O.
O, ciężko. Zmęczyłeś się?
Łukasz skręca do lasu.
Później przyjadę po klocku.
Później przyjedzie po klocki, bo jedzie na wyścig i nie ma klocków.
Dobra, bawcie się dalej.
To do później.
I później zobaczymy.
Nara.
Ja do lasu.
Papaty. On skręca do lasu. Pojechał do lasu, a my dalej ciśniemy. 26 minuta, 27. 15,5 kilometra. Lecimy.
Zakończyliśmy tempóweczkę. Wyszło nam 40 minut. Tam 20 kilometrów. Coś koło tego. Teraz robimy rozjeździk. No i do domu. Łukasz nie wytrzymał tempa. Usnął. Było tak wolno, że aż chłopak ziewał i pojechał do domu. Zmieniać klocki, których nie ma.
Przed jutrzejszym maratonem.
Tak. On jutro jedzie na maraton, a my będziemy kisić ogóra w domu. Także on jest po to, żeby wygrywać, a my po to, żeby jeździć. Także to by było na tyle. Do zobaczenia.
Kogoś pozdrowić? Mogę? Mogę moją Gosię pozdrowić?
Tak, proszę. Tak.
Pozdrawiam moją Gosię, jeśli będzie oglądać.
Tak.
Karolę, teściową i Waldemara.
Tak. Dostaną bezpośrednio linka na Messengera.
Mamę, tatę też.
Mamę, tatę, wszystkich znajomych, fanów, widzów z Polski, z zagranicy, bo też tacy są. Szerują, linkują, łapki w górę, w dół, udostępniają, wszystko robią. Także dzięki i do następnego. Ciao.